Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Poprzednio nagadałem się, nagadałem, a nie nagrało mi się to wszystko, co tam chciałem pokazać. Mam nowy strój, no i teraz chciałem wam, tutaj zrobimy sobie taką misję jedną, czyli uratujemy wioskę rybacką Ohama. Ogólnie pojawiły się nowe takie opcje, czyli takie czerwone liście, które to są do odbicia wioski, do wypędzenia Mongołów. Zaczęliśmy drugi rozdział, jeszcze tam drugi akt, jeszcze tam nie idę do tego, ale już tutaj widzicie, to wszystko jest do odkrycia, nowe misje, także naprawdę można długo tutaj pograć w tą grę. Nasze nowe cele to poprosić szoguna o przesłanie samurajów na pomoc, zwerbować mieszkańców do swojej armii, wejść pancerz rodowy, by reprezentować klan Sakajów. Dziennik, mityczne opowieści, to co ostatnio pokazywałem, ale nie było mnie słychać. Jest nowa mityczna opowieść Niezwyciężony Gosaku, zbroję Gosaku można zdobyć. Tutaj mamy takie, to raz kupiłem sobie u kupca po prostu taki wygląd miecza, ale tych mieczy jest, to jest dość ciekawe takie. Ono to tylko wpływa na wygląd, tutaj nic się z tym specjalnie nie dzieje. No mamy tu bardzo dużo tych talizmanów różnych i tamto, nie tamto, to nie jest tamto. A, tamto też się zmienia przecież, dobra. Strój, no to tak jak mówiłem już, kapelusze, o, ten jest dość w sumie ciekawy, ale sobie w nim na razie pochodzimy. Kapelusz na nic nie wpływa, tylko na nasz wygląd. Przez chwilę możemy w nim pochodzić. Maska, nasze stroje. Strój jest już na trzecim poziomie, jeszcze zostaną 4 do ulepszenia. I patrzcie, ten wygląd pancerza można tutaj trójkątem jeszcze trochę modyfikować. Zostawię sobie taki. I ubranie Ronina do skradania się. I ubranie wędrowca do odkrywania mapy. O, na chwilę zostawię sobie ten kapelusz. Broń i amunicja, akcesoria. No i jest coś takiego, nie wiedziałem. Ciepłe objęcia słońca i lament burzy. Jeżeli włączę lament burzy, zobaczymy, czy to zadziała. I zagram na flecie. Nie mogę tu grać. O. Może to jest zła pora, żeby to zagrać. A tutaj? No. Też nie mogę. No nie wiem, po prostu można zmienić jakby pogodę przez takie granie.
Ja zawsze wolę w słońcu chodzić, bo wtedy wszystko to fajnie wygląda. No i tu mamy już wszystkie postawy odkryte. Postawa księżyca przeciwko silnym wrogom, postawa wiatru przeciwko włócznikom, tarczownikom wody i kamienia przeciwko szermierzom, więc wszystkie postawy już są. I teraz tylko trzeba je rozwijać. Dobra, spróbujmy teraz. Aha, no mamy krótki łuk, długi łuk. Widzę, że tutaj w miarę dzwonki do odwracania uwagi. Jesteśmy dość dobrze wyposażeni, aczkolwiek nie powinno być tutaj trudno. Mamy tu zapewne uratować jakichś wieśniaków. O, dokonaj skrytobójstwa wroga, atakując z góry i ocal trzech jeńców. Trzeba ich tutaj sobie przyuważyć. O, tam chodzi trzech. Króca bomba. O, tu jest jeden. Raz się wczołgałem pod namiot, a tam był koleś. Jakiego zobaczą, to będą alarmować, ale ja bym chciał to załatwić w miarę po cichu. To najlepiej jakbyśmy ich z dachu wzięli. Trzech. Tylko nie wiem, czy... O. Można by wziąć trzech, tylko oni mnie chyba zobaczą. Próbujemy tak. O, jeszcze jeden został. Czterech było. Dobra, na czas akcji wyłączę mikrofon. No dobra, jeszcze tego gościa uratujemy.
Nie ruszaj się. Modliłem się, byś przyszedł. Idź. Dbaj o siebie.
W miarę jest spokojnie, więc co tutaj wisi? Petarda, okej. Mamy maksymalną ilość petard. Petardy są chyba tu. Nie, petardy są po tej stronie. Wybuchowa. A czekajcie, petardy i teraz trzeba kółkiem. Bomba prochowa i petarda. Właśnie, tu możemy zmienić. Okej, żebym przez przypadek nie chciał dzwonek wieczny. Zostawmy ten dzwonek wieczny, bo on mi się przydawał w kilku akcjach. Jak sobie ustawię na petardę, będę chciał odproszyć, rozproszyć, znaczy odwrócić uwagę. Rozproszyć, odproszyć. Tam stoi jeden w tamtą stronę, się patrzy, tam drugi, a ten tam. Jest tu zapewne też jakiś wódz, ale i pies. Pies jest tu, kurczę. Bym go z łuku strzelił. Dwa. Wow. I to jest właśnie ta akcja, że trzeba chronić chłopaków. Dobra. Wyłączę mikrofon zaraz. O, znowu gościu. Dobra. Wrogowie w pobliżu. Jeszcze ktoś? Aha, ci jeszcze tutaj. Przy takim skróć cierpienia, czy jak to się nazywa, skróć męki, dodaje nam hard ducha, więc warto to robić. Czasami sobie myślałem, że dobra, nie będę. Wrogowie w pobliżu? Że tamto, a ten jeszcze skróć męki się czołga chłopak. Chyba będzie już, co? Nie? Wrogowie w pobliżu.
Jeszcze nie jest bezpiecznie.
Dobra, tam jeden jest. Jakiś chłopak, ptaszek tu lata.
Bierzemy go na szybko. Na szybko został pokonany. Gdzieś ten ptaszek tutaj fruwa, więc coś tu jest. Na razie uratujemy jeńców.
Wozmę cię.
Co nam powie?
Modliłem się o to. Już dobrze.
Za dużo nam nie powiedział. Już dobrze. Nie, modliłem się o to powiedział. My powiedzieliśmy już dobrze. Dobra, tam jest trzeci. Gdzie ten ptaszek tutaj? Chciałby nas... Pójdźmy za nim, zobaczymy, dokąd on nas zaprowadzi. Nauczyłem się takiej umiejętności, że jak się skacze, to podczas upadku można nacisnąć kółko. No chyba sobie żartujesz. No dobra, pójdziemy za nim. Czasami to są jakieś istotne miejsca. A tamtego jednego jeńca też jeszcze uratujemy. Zakładnika. A, to haiku. Czyli... No dobra, ułożymy to haiku jeszcze. Takie układanie wiersza, które w sumie daje nam opaskę, ale na nic... Opaska to jest tylko dodatek i tutaj jest w spokoju, śpimy, nieprzerwany ruch, układamy wiersz. Strach obarcza nas. Zobaczymy. Strach obarcza nas. I teraz w miarę trzeba to jakoś sklecić w jakiś wiersz. Strach obarcza nas. Wspinamy się ku niebu. Zimna dłoń ziemi czeka. O, a może tak? Zimna dłoń ziemi czeka. Wolność bez granic. Ze złej przeszłości. Jeszcze trzecie powinno być. Gotowi na kres. <laughs> To ja nie jestem poetą, więc...
Strach obarcza nas. Zimna dłoń ziemi czeka.
Gotowi na kres.
Czyż nie była to piękna poezja? I dostajemy opaskę, opaska śmierci, która wygląda tak. Nie tu, tylko tu. Opaska śmierci, o. No, a może sobie bierzemy opaskę śmierci, w końcu idziemy powalczyć z chłopakami. Jeszcze jeden zakładnik nam został. 130 metrów. Wioska rybacka Ohama, no. Pokażę wam też, jak to wygląda, jak się odzyska. Podobnie było w Wiedźminie, jak się wioskę odzyskało. Ludzie po prostu wracali. O, patrzcie, nie ma słońca, nie? Teraz, kurczę, no nie mogę tu grać teraz. Może dlatego, że są wrogowie. A dobra, bijemy się z nimi, będziemy się tam czaić. No dobra, zabiję go z ukrycia. Ciach i tak. Teraz tak zbadajmy, kto tu jeszcze jest, panowie. Jest trzech miśków. To z góry jakimś zbiorowym atakiem. To jaka sytuacja, panie? A tamten misiek poszedł tam zwiedzać. No niestety byłeś za wolny. Już chciał włócznie wyciągać, ale mu się nie udało. Uwolnimy wioskę, zobaczymy, jaka się pogoda zrobi.
Wszystko będzie dobrze.
Spokojnie, misiek ostatni jest, zobaczymy, co powie.
Myślałem, że Mongołowie zetną nam głowy, panie. Mongołowie szukają zbroi bohatera imieniem Gosaku. Proszę, weź ten klucz. Zasługujesz na nią.
Nie pozwolę Mongołom tknąć dziedzictwa Gosaku.
I właśnie, klucz z Ohamy, jeden z sześciu kluczy rzekomo prowadzących do zbroi Gosaku. Jeden już zdobyłem w jednej wiosce, więc po prostu zdobywamy te klucze. I teraz będzie właśnie przejście takie, kiedy, o, od razu piękna, piękna pogoda, słoneczko, ludzie wracają do odzyskanej wioski. Podniesiono poziom legendy, mamy jeden punkt do wykorzystania. Wszystkie już mamy postawy odkryte, więc teraz to tylko eksplorować. Mamy hak. Właściwie to jeszcze tylko nie mamy takiej bambusowej, jak to nazwać, takiej rurki, ja to się jakoś nazywa. Rurki, którą można strzelać zatrutymi strzałami. Prezentujemy się zacnie, aczkolwiek chyba lepiej wyglądam jednak w jakimś kapeluszu.
Hełm udoskonalony. No i dobrze, niech będzie udoskonalony. Hełm udoskonalony. Tu nam się na mapie to odkryje. Wszystko tu mamy w miarę zrobione. No i teraz idziemy do kolejnej wioski. 3, 4 tutaj jeszcze mamy do odkrycia. A potem robimy tamte questy. No to do zobaczenia w jakimś kolejnym odcinku.